Hej kochani, witam Was cieplutko na kanale Doriska90 w kolejnym filmie. Ja dzisiaj zaś przychodzę do Was szybciutko z samego rana, bo wczoraj panowie byli u mnie przez 5 godzin, a płytek mi nie zrobili. Dzisiaj przychodzą ponownie. Mam nadzieję, że w końcu będę miała tą łazienkę skończoną i również mam nadzieję, że uda mi się nagrać ten film przed ich przyjściem. Więc tak, ja dzisiaj przygotowałam dla Was zdrapki o łącznej wartości 10 zł i one będą wszystkie po złotóweczce różne. No i mamy świąteczne zakupy, szczęśliwą liczbę dziewiątkę, piątkę, 7, 13, 21. Dawno tej zdrapki u mnie nie było. Szybkie 10. Dopiero czytałam w komentarzu, że ktoś mi pisał, że ona nie jest już aktualna. Ja szczerze powiedziawszy nie sprawdzałam, ale wiem, że mam ich tam w kopercie chyba jeszcze z 5-6, więc trochę by było smutno, gdyby się okazało, że no już nie będę mogła wymienić w razie wygranej. Dobra, lecimy dalej. Mam wypłatę niebieską i wypłatę różową. 5 szans oraz wabank. Dobra, te 10 zdrapek mamy przygotowane na dzisiaj, a ja do Was przychodzę z obiecanymi pozdrowieniami. Na samym wstępie wspomnę, że osoby mogą się gdzieniegdzie powtarzać, bo ja, wiecie, spisywałam z różnych filmików, trochę z Messengera, trochę z mojej strony, więc wiecie, czasami było tak, że na przykład przez 5 różnych filmików ktoś mi pisał, tych, których pamiętałam, no to wiadomo, pominęłam, tych, których nie pominęłam, no to znajdują się tutaj podwójnie, może nawet i potrójnie, no ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Jeśli się okaże, że gdzieś kogoś ominęłam, kogoś nie pozdrowiłam, to niech do mnie pisze, a ja postaram się jakoś na to zaradzić. Więc dobra, lecimy od razu. Pierwszą osobą jest Milena Iwańczyk, Aleksandra Głuśniewska, Kacper Kolański, Paulina Siuba, Oskar, Oliwier, bla, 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 Oliwier Janus, Sotunia Luba, Wiktoria Skwara, Jowita Sojka, Kinga Prabucka, Julia Skalak, Red Dragon, Oktawia Leśkiewicz, Wioletta Wójcik, Ewa Wiśniewska, Joanna R., Bogusław i Paweł Lęczewski, Oskar Beger, Angelika Nikola Sobul, Iwona Groblewska, Olcia Niczaj, Angelika Kaźmierczak, Iwona Szajewska i córka Kinga, Natalia Piotrowska, Patrycja Kuligowska, Aleksandra Adamczyk, Emilka Milka, Hejka Naklejka, Mango, Bartek Vlog TV oraz chciało, żeby pozdrowić Kubę Mężyka, Anię Wolak i Antka Kwiatkowskiego, Marta S., Piotr Peter Krzyżycha, Klaudia Chyla, Fashion Ala, Lara MSP, MSMP i tam ileś tych jeszcze MSP, Nadia Mroczek, Oliwia Żak, Anna Literska, Oliszonek, Daniel D, X Merdi XX, Akacja Brosi, Oliwia. No i teraz nie wiem, czy dobrze przeczytam, bo tak sobie tutaj napisałam na samym końcu strony i coś mi tutaj ucięło. Krakowiak? Chyba Krakowiak. Patryk G. Lecimy ze stroną numer 2. Coś mi tutaj stoi z tej strony. Dobra. Kanał bez nazwy, Katarzyna Ciarka, Klaudia Chyla, Julia Gąbka, Julie OK chyba, albo nie, Julie 04, tak. Julia Hegel, Sandra Wolak, Modelcie TV i jej mamę, tak, i mamę, Adama Rybickiego, Adrian 1212121, Agata Kaźmierczak, Glamour Klaudia, Agata Sienkiewicz, Ilona Szczepańska, Nikodem Surdyka, Jestem z Nieba, Nadia Opiłka, Kinga Koch, Kasia Sielowska, Monika Ziembowicz, Paulina Kuczmarska, Psotunia Luba, Deoliwia, Martyna Kuras, Śpiewaj z nami dziewczynami, Wiktoria Strządała, Ola Zdebko, Patka, nie, Patitkę, Oliwcię, Dominikę i Olę, Kubox, Gloria B, Ewa Wiśniewska, Tobiasz Krzywiński, Lotol, Cezary Pokora, Kornelia Koman, Nikola Kurczenko, Anitka Kulińska, Maja Jankowska, Nikodem Surdyka, Dusia M, Julia Globisz, Lena Kretkiewicz, Martyna Macuga. Kolejna strona. Wiktoria Hamera, Glam Jula, Szymon X, Zofia Zonkariusz, Lidia Czarnecka, Sylwia Kubiś, albo Kubis, Kubiś, albo Kubiś, nie wiem, tak jest napisane Kubis, więc ja tak czytam. A Iniak, Kami, Lcia, Nuk Nuk MSP, Sebastian Montowski, Julia Gąbka, Siódemki Mikiego, Kamila Łuszczek, Weronika Antczak, Olix, Tomek Mioduszewski, Paulina Kuczmarska, Sikawkę, Tomasza Rybarczyka, Oskara Skibę, MSP z Klaudią Nikolą, Asia Cyran, Dominika Lachowska, Beautiful Girls, Mario, Patryk G, chyba po raz drugi, Olej Dorotę Krajewską, Patty Love, Michała Majewskiego, Ilonę Szczepańską, Emi Play, Karolina Wnęk, Konkursiak, Dusia M, Patrycja Majerska, Gabrysia Stasińska, Klara Nowak, nie mogę się sama rozczytać z własnego pisma, Michał Baranicki, Dominika Lachowska, Emil Kamilka, Weronika Vlog, Mango, masz podwójnie tak jak chciałeś, Adam Rybicki, Koło Ciebie, Marta Surmacz, Dominik US, Gosia Brąk, Horses of Dreams, Agata Fec, Jowita Sojka, Jan Pieniakowski, Paulina Blitek. I czy to wszyscy? Nie, jeszcze kilka osób. I tutaj mamy Żelkowa Mówi XD, mówi, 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 XD, Natalia Plawska, Kamila Łuszczak, Aleksandra Łuszczek, Aleksandra Urbańska, Weronika Markiewicz. Możesz teraz nie drapać w drapak? No. Kornelia Koman, Paulina Kuczmarska, Marlena Rajzowicz, Ula Paluszkiewicz, Olcia Niczaj, Klaudia Rulka, Ola M, Matylda, Czemu z Tobą L, Iwonę i Kingę Szajewską, Basia Soja, Wiktor Filipczuk, Angelika Kaźmierczak, Ala Michn, Wera Gram, Mateusz Bronakowski, Sebastian Montowski, Ewa Wiśniewska, Sandra Damczyk, Patrycja Kuligowska. Śpiewaj z nami dziewczynami. Dobra, to kochani byłoby na tyle. Wszystkie osoby, które gdzieś tam widziałam, pozdrowiłam. Tak jak mówiłam, jeśli kogoś ominęłam, niech da znać, a na pewno jakoś rozwiążemy tą sprawę. A my teraz przechodzimy do naszych ulubionych zdrapeczek. Sprawdźmy, czy uda nam się dzisiaj cokolwiek wygrać, czy ten dzisiejszy śniegowy dzień będzie dla nas szczęśliwy. Powiem Wam, kochani, że ja się bardzo dziwię, bo u nas śnieg dzisiaj właśnie sypie, a powiem Wam, że u nas tutaj z tym śniegiem to jest tak trochę słabo, raczej zazwyczaj go nie ma, a jak już chwilę popruszy, to od razu znika. Dobra, lecimy z pierwszą zdrapką, mamy wabank, a naszą szczęśliwą liczbą dzisiaj jest siódemka. No i czy siódemka okaże się dla nas szczęśliwa? Gra numer 1, mamy dziewiątkę za 30 zł, tutaj niestety nie. Czwórka i ósemka za 500 zł. No i czy teraz będzie siódemka? No już myślałam, że tak, ale niestety to jest trójka, ale widzę 2 razy Y, więc o, nawet i 3 razy Y, więc na pewno będzie jakaś wygrana. Tutaj mamy jedynkę i tutaj będzie pewnie siódemka. Tak, jest, no ale wygraną zostawmy sobie na koniec, żeby było ciekawiej. A my lecimy ze zdrapką świąteczne zakupy i sprawdźmy, czy tutaj uda nam się trafić trzy takie same kwoty. Mamy 2 złote, złotóweczkę i też widzę 2 razy D, więc spora szansa znowu na kolejną wygraną. 15 zł. No i którą z tych kwot wygramy? Czy to będzie dwójka, jedynka czy piętnastka? Ja obstawiam, że to będzie jedynka. No i co? No tutaj mamy drugą dwójkę.
2000, no i chyba będzie dwójeczka z tego, co mi się wydaje. Tak, mamy dwójeczkę wygrane, więc bardzo fajnie. Tutaj tej wygranej nie mogę wstawić na koniec, no bo wiecie, to jest akurat cała zdrapka. A my teraz lecimy ze zdrapką 5 szans. Dobra, tutaj naszymi wygrywającymi liczbami są 24 oraz 30. Kot tutaj patrzy, żeby mi się chyba na rękę rzucić, bo tak ją tutaj trzepie. No ale nie, poszła sobie. 22. O, i zobaczcie, 24. Nie wierzę, jest już dzisiaj trzecia wygrana. Trzecia zdrapka, trzecia wygrana, więc powiem Wam, że pozytywnie. No i <laughs> następna wygrana, zobaczcie, kolejna nasza szczęśliwa liczba. Mamy 24 i 30, więc naprawdę dzisiaj sporo, sporo. Tak, 18, 18 to nie jest nasza liczba. No i tutaj było już 4 i 500 zł do wygrania. No i kolejna zdrapka wędruje na kubkę z wygranymi, a wygrane sprawdzimy później. Lecimy z różową wypłatą. I tutaj musimy znaleźć monetę bądź pliczek z pieniędzmi na polu gry, aby cokolwiek tam wygrać. Mamy wiśnię za złotóweczkę, to nie nasz symbol. Konieczynka również nie nasz symbol. Dolarów też nie szukamy. Cylinder też się nie udało. Uśmiech za stówkę i podkowa za 25 zł. No i w dniu dzisiejszym pierwsza zdrapka wędruje na kubkę z przegranymi. A my przejdźmy teraz do słonika. To znaczy wiem, że każdy mówi na to słonik, a to jest lotek. No ale każdy wie, o co chodzi. Lecimy, czy będzie tutaj słonik. Mamy dromadę, pingwina, małpę i psa, więc w drugiej zdrapce też się nie udało. Tutaj było do wygrania 80 zł. Dobra, mamy dwie zdrapki na kupce z przegranymi, trzy na kupce z wygranymi i lecimy teraz z wypłatą niebieską. Zasady te same co w różowej, mamy konieczynkę, cylinder, to nie są nasze szukane symbole, podkowy również nie szukamy, dolarów też nie, serduszka też nie, no i czy to będzie jakiś wygrywający symbol? Niestety mamy uśmiech, więc ta zdrapka po raz kolejny dzisiaj do nas pechowa. Mamy 3 do 3, a teraz lecimy z szybkim 10. Więc tak, dajcie mi znać, czy potwierdzacie, że ta zdrapka już jest wycofana, bo jak tak, no to będzie trochę mi przykro. Jedynka, 10 tysięcy, 2 złote, jedynka, stówka i dyszka. Tutaj się nie udało.
Teraz zdrapka, piąteczka, szczęśliwa liczba, piątka. No i tutaj wiadomo, musimy znaleźć piątkę, aby wygrać przypisaną do niej kwotę. My mamy czwórkę, jedynkę, same takie tutaj duże wygrane, zobaczcie, 23 456, 750 zł i trójka, więc tutaj się nie udało. A jak będzie w dziewiątce? Czy dziewiątka da nam wygraną? Może tak, może nie. Mamy dwójkę, 750 zł, czwórkę z główną wygraną oraz niestety jedynkę, więc tutaj nam się dziewiątka też nie trafiła. I została nam ostatnia zdrapka 7, 13, 21. No i co? Lecimy z grą pierwszą. Mamy 9 plus 5 mamy 14 i plus 2 mamy 16 za 7 ziko, więc tutaj się nie udało. Gra numer 2, jedynka, dziewiątka, mamy dychę i plus czwórkę mamy czternastkę, więc tutaj oczko za wysoko, 13 zł było do wygrania. Ostatnia gra numer 3, piątka plus dwójka mamy 7 i plus ósemka mamy 15, więc też się niestety nie udało. A do wygrania było 4 ziko. Literki kontrolne ULN, które nam potwierdzają, że niestety tu wygranej nie ma. Dobra, kochani, mamy 3 zdrapki wygrane. Zobaczymy, jaki będzie bilans na dzisiaj. Przypomnę, że 10 zł mieliśmy wkładu. Tutaj mamy 2 zł wygrane, więc jeszcze 8 zł nam brakuje, aby być na... No wiecie, wyjść na zero. Tutaj mamy jedyneczkę, więc mamy 3 zł wygrane dzisiaj. No i czy będzie piątka, chociażby połowa nam się zwróci. Tylko tutaj ta zdrapka może nas uratować. My mamy 2 złote. Już myślałam, że ktoś mi przyszedł, ale jeszcze nie. Więc tutaj już akurat piątkę mamy wygraną, więc bardzo fajnie. No i ostatnia liczba. Mamy kolejne 2 złote, więc powiem Wam, że bilans wcale nie jest taki zły. Mamy 7 złotych dzisiaj wygrane, więc tylko 3 złote na minusie, więc można powiedzieć, że pozytywnie 4, 5, 6, 7 wygrane. Bardzo fajnie. Komu się podobało, niech zostawi kciuka w górę. Dajcie oczywiście propozycje, jakie zdrapki chcecie zobaczyć w kolejnym odcinku, a ja tymczasem żegnam się z Wami, życzę Wam wszystkim miłego dnia, do zobaczenia wkrótce, pa pa!